Arsen. Samo słowo szepcze o niebezpieczeństwie, o intrydze, o czymś ukrytym w mroku. Przez wieki arsen fascynował i przerażał ludzkość. Ma swoją mroczną stronę, kojarzoną z trucizną i śmiercią. Ale arsen to coś więcej niż tylko trucizna. To wszechstronny pierwiastek, którego historia splata się zarówno ze zniszczeniem, jak i postępem. Opowieść o arsenie zabiera nas od starożytnego świata do nowoczesnych laboratoriów. Dołączcie do nas, gdy będziemy zgłębiać fascynujący świat arsenu, prawdziwie tajemniczego pierwiastka. Arsen, o symbolu A S i liczbie atomowej trzydzieści trzy, jest metaloidem. Metaloidy znajdują się na granicy między metalami a niemetalami, posiadając właściwości obu. Arsen występuje w kilku formach, ale najczęstsze to arsen szary, arsen żółty i arsen biały. Arsen szary, krucha, stalowo-szara substancja, jest formą najbardziej stabilną. Arsen żółty to woskowata, lotna substancja. Arsen biały, bezwonny i bezsmakowy proszek, to forma najbardziej toksyczna. Arsen był znany już w starożytności, choć początkowo jego związki, takie jak aurypigment, żółty siarczek arsenu, były używane jako barwniki i kosmetyki. Starożytni Grecy i Rzymianie stosowali go do farbowania tkanin i tworzenia ozdób, nieświadomi jego toksycznych właściwości. Pierwsze wzmianki o arsenie jako substancji chemicznej pochodzą z dzieł starożytnego filozofa Teofrasta, który w swoich pismach około czwartego wieku przed naszą erą opisał jego rudę. Później, w średniowieczu, alchemicy zaczęli eksperymentować z arsenem, próbując zamienić metale nieszlachetne w złoto. Pierwsze wzmianki o arsenie, jako substancji chemicznej, pochodzą z dzieł starożytnego filozofa Teofrasta, który w swoich pismach około czwartego wieku przed naszą erą opisał jego rudę. Później, w średniowieczu, alchemicy zaczęli eksperymentować z arsenem, próbując zamienić metale nieszlachetne w złoto. Od epoki renesansu arsen stał się ulubionym narzędziem trucicieli. Wystarczała niewielka ilość białego arszeniku, trójtlenku arsenu, by niepostrzeżenie pozbyć się przeciwników politycznych czy niewygodnych krewnych. Jednym z najsłynniejszych rodów korzystających z arsenu była włoska rodzina Borgiów, znana z licznych morderstw dokonanych przy pomocy tej trucizny. We wczesnym siedemnastym wieku arsen zyskał nawet przydomek proszek dziedziczenia, ponieważ był powszechnie używany do eliminacji spadkobierców i wrogów na europejskich dworach królewskich.
W osiemnastym wieku niemiecki chemik Johann Schröder jako pierwszy uzyskał arsen w czystej postaci, ogrzewając jego związki. Jednak prawdziwy przełom nastąpił w dziewiętnastym wieku, gdy arsen znalazł zastosowanie w medycynie. Paradoksalnie, choć znany był jako śmiertelna trucizna, wykorzystywano go do leczenia chorób, takich jak syfilis czy gruźlica. Historia arsenu pokazuje, jak bardzo jedno odkrycie może mieć zarówno destrukcyjny, jak i zbawienny wpływ na ludzkość. W kolejnych częściach przyjrzymy się, jak arsen wpłynął na rozwój chemii, technologii i przemysłu. Czy ta kontrowersyjna substancja nadal odgrywa ważną rolę w naszym świecie? Odpowiedź już w następnych rozdziałach. Choć arsen kojarzy się głównie z trucizną, to wbrew pozorom nie jest rzadkim pierwiastkiem. W skorupie ziemskiej występuje w ilości około pięciu części na milion, co oznacza, że jest liczniejszy niż złoto, srebro, a nawet cyna. Jednak nie znajdziemy go w czystej postaci. Arsen zwykle występuje w minerałach, często razem z siarką i metalami, takimi jak miedź, ołów czy złoto. Największe światowe złoża arsenu znajdują się w Chinach, które odpowiadają za ponad połowę globalnej produkcji tego pierwiastka. Duże pokłady występują również w Rosji, Kazachstanie, Kanadzie i Peru. Ciekawostką jest, że arsen często wydobywa się jako produkt uboczny w kopalniach miedzi i złota. Tam, gdzie natura ukryła swoje skarby, można znaleźć również ten niepozorny, lecz potężny pierwiastek. Jednak choć arsen jest stosunkowo powszechny, jego obecność nie zawsze jest mile widziana. Woda gruntowa w niektórych rejonach świata, zwłaszcza w Bangladeszu, Indiach i południowo-wschodniej Azji, jest poważnie skażona arsenem, co stanowi zagrożenie dla milionów ludzi. Z jednej strony arsen to cenny surowiec wykorzystywany w przemyśle, z drugiej cichy zabójca. Jakie właściwości czynią go tak niezwykłym? O tym w kolejnym rozdziale. Reklama. Marzysz o inwestycji w złoto, ale myślisz, że to dla wybranych? Z GoldSaver zmienisz zdanie. GoldSaver to innowacyjna platforma, dzięki której możesz zacząć oszczędzać w fizycznym złocie już od pięćdziesięciu złotych. Wpłacaj dowolne kwoty, małe lub większe, i sukcesywnie buduj swój majątek w złocie, niezależnie od twojego budżetu. Kupujesz złoto po cenie obowiązującej w dniu wpłaty. Dzięki temu zawsze wiesz, ile złota trafi na twoje konto. Nie musisz kupować całej sztabki od razu. Każda wpłata przybliża cię do posiadania prawdziwego złota, które możesz odebrać osobiście lub zamówić z dostawą do domu. To prosty i bezpieczny sposób, by chronić swoje oszczędności przed inflacją, jednocześnie korzystając z elastyczności wpłat. Złoto to pewność i stabilność. Chronisz wartość swoich pieniędzy, a gdy zajdzie potrzeba, GoldSaver odkupi twoje złoto po cenie rynkowej. Zarejestruj się z linku i zyskaj aż sto złotych bonusu na start. Nie masz czasu pamiętać o oszczędzaniu?
Ustaw automatyczne wpłaty i obserwuj, jak rośnie Twój kapitał. Dołącz do tysięcy zadowolonych użytkowników. Kliknij w link w opisie, aby zacząć oszczędzać w złocie już dziś z GoldSaver. Arsen to pierwiastek pełen sprzeczności, z jednej strony toksyczny i niebezpieczny, z drugiej niezwykle użyteczny w technologii. Należy do grupy półmetalów, co oznacza, że wykazuje właściwości zarówno metali, jak i niemetali. W temperaturze pokojowej arsen występuje najczęściej w formie szarego, krystalicznego ciała stałego o metalicznym połysku. Jest kruchy i łatwo się sproszkowuje. Co ciekawe, podczas podgrzewania nie topi się jak większość pierwiastków, lecz sublimuje, zamienia się bezpośrednio w gaz o intensywnym, czosnkowym zapachu. To właśnie ten ostry zapach jest pierwszym ostrzeżeniem, że mamy do czynienia z niebezpiecznym związkiem. Jednak prawdziwa groza kryje się w jego reaktywności. Arsen wchodzi w reakcję z wieloma innymi pierwiastkami, tworząc związki, które są jednymi z najbardziej trujących substancji znanych człowiekowi. Arszenik, czyli trójtlenek arsenu, to słynna trucizna, która przez wieki eliminowała wrogów politycznych i nie tylko. Pomimo swojej toksyczności, arsen ma też unikalne właściwości, wykorzystywane w przemyśle. Jest świetnym półprzewodnikiem, dlatego jego czysta, domieszkowana forma znalazła zastosowanie w elektronice. Jest również używany do wzmacniania stopów metali, a w przeszłości do produkcji barwników i szkła. Arsen to pierwiastek, który równie dobrze może dawać życie, jak i je odbierać. Jak więc ludzkość nauczyła się go wykorzystywać? O tym w kolejnym rozdziale. Choć arsen kojarzy się głównie z truciznami i dawnymi intrygami, jego przyszłość rysuje się w znacznie jaśniejszych barwach. Współczesna nauka znalazła dla niego miejsce w wielu nowoczesnych technologiach, a kolejne odkrycia mogą sprawić, że stanie się jeszcze bardziej wartościowy. Jednym z kluczowych zastosowań arsenu jest przemysł elektroniczny. Arsenek galu, GaAs, czyli związek arsenu i galu, to jeden z najważniejszych półprzewodników nowej generacji. Jest on stosowany w szybkim internecie światłowodowym, telefonii komórkowej oraz nowoczesnych panelach słonecznych. W porównaniu do klasycznego krzemu, arsenek galu przewodzi prąd szybciej i bardziej efektywnie, co czyni go idealnym do produkcji mikroprocesorów i laserów półprzewodnikowych. Ale to nie wszystko. Arsen znajduje także zastosowanie w nanotechnologii.
Naukowcy badają jego właściwości w kontekście nowych materiałów, które mogą znaleźć zastosowanie w superlekkich, a jednocześnie ekstremalnie wytrzymałych strukturach, jak na przykład w lotnictwie i kosmonautyce. Jednak arsenu nie można ignorować jako zagrożenia. Jego toksyczność wciąż stanowi problem, zwłaszcza w kontekście zanieczyszczenia wód gruntowych. Dlatego trwają prace nad nowymi metodami neutralizacji arsenu w środowisku oraz jego usuwania z wody pitnej. W przyszłości możliwe jest stworzenie filtrów, które skutecznie wyłapywałyby arsen, czyniąc wodę bezpieczną do spożycia nawet w rejonach, gdzie naturalnie występuje w wysokich stężeniach. Czy zatem arsen pozostanie symbolem trucizny, czy stanie się kluczowym elementem nowoczesnych technologii? Przyszłość pokaże, ale jedno jest pewne. To pierwiastek, który nigdy nie przestanie nas zaskakiwać. Arsen to pierwiastek pełen sprzeczności, od zabójczych trucizn po nowoczesne technologie. Oto kilka niezwykłych faktów, które pokazują jego drugie oblicze. W dwa tysiące dziesiątym roku naukowcy ogłosili odkrycie bakterii, która rzekomo potrafiła zastąpić fosfor arsenem w swoim D N A. Wywołało to sensację, sugerując możliwość istnienia życia w ekstremalnych warunkach. Jednak późniejsze badania podważyły tę teorię. Niektóre związki arsenu wykazują zdolność do luminescencji. W osiemnastym wieku alchemicy zauważyli, że ogrzewany arsen wydziela zielonkawe światło. Arsen w winie. W dziewiętnastym wieku winogrona były często opryskiwane środkami zawierającymi arsen, co powodowało przypadki zatruć u miłośników wina. Choć większość związków arsenu jest trująca, arsen jest też składnikiem niektórych leków. W przeszłości stosowano go w leczeniu malarii, a dziś wykorzystuje się go w terapii białaczki promielocytowej. W średniowieczu arsen był używany do produkcji luster, zanim zastąpiła go bezpieczniejsza technologia oparta na srebrze. Palenie papierosów dostarcza organizmowi śladowe ilości arsenu, co dodatkowo zwiększa ryzyko nowotworów i chorób serca. W dawnych czasach farby zawierające arsen były używane w malarstwie, szczególnie do tworzenia intensywnych zieleni. Nieświadomi artyści nie zdawali sobie sprawy, że ich prace mogą być niebezpieczne dla zdrowia. Lektor. Arsen to pierwiastek, który od wieków intrygował naukowców. Jedni chcieli go wykorzystać do leczenia, inni do pozbywania się wrogów. Jakie eksperymenty z arsenem przeszły do historii? W dziewiętnastym wieku ludzie często przypadkowo umierali po herbatce u ciotki. Arsen był niewykrywalny, aż do momentu, gdy chemik James Marsh wymyślił metodę ujawniania jego obecności. Od tego momentu truciciele mieli problem, a toksykologia sądowa zaczęła się rozwijać. W D W A tysiące dziesiątym roku naukowcy ogłosili, że bakterie z jeziora Mono potrafią zastąpić fosfor arsenem w D N A. Brzmiało to jak dowód na istnienie kosmitów.
Potem okazało się, że eksperyment nie był tak przełomowy, ale pomysł życia na bazie arsenu wciąż jest badany. Chociaż jest trucizną, trójtlenek arsenu uratował życie wielu pacjentom z białaczką. Ironia losu, coś, co przez lata było narzędziem zabójców, dziś leczy ludzi. Arsen był również popularnym składnikiem tapet w epoce wiktoriańskiej. Żywe, zielone pigmenty używane w tych tapetach często zawierały arsen, co prowadziło do niezamierzonych zatruć. Dzisiaj arsen jest stosowany w leczeniu ostrej białaczki promielocytowej, co pokazuje jego potencjał w medycynie. Arsen, prawdziwie fascynujący pierwiastek, pozostawił niezaprzeczalny ślad w historii ludzkości. Od swoich starożytnych początków jako trucizna po współczesne zastosowania w technologii, arsen wciąż fascynuje i intryguje. Chociaż jego toksyczności nie można ignorować, nie można też przeoczyć jego potencjalnych korzyści. Idąc naprzód, kluczowe jest, aby podchodzić do stosowania arsenu z ostrożnością i odpowiedzialnością, zapewniając, że jego korzyści są wykorzystywane bezpiecznie i etycznie. W kolejnym filmie zagłębimy się w fascynujący świat innego intrygującego pierwiastka. Bądźcie czujni.